Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dziś rozważamy, wyjęte jest z Ewangelii Mateusza z rozdziału trzynastego, od czterdziestego czwartego wiersza. Pan Jezus naucza o Królestwie Bożym. Posłuchajcie. Podobne jest Królestwo Niebios do ukrytego w roli skarbu, który człowiek znalazł, ukrył i uradowany odchodzi i sprzedaje wszystko, co ma, i kupuje oną rolę. Dalej podobne jest Królestwo Niebios do kupca szukającego pięknych pereł, który, gdy znalazł jedną perłę drogocenną, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Dalej podobne jest Królestwo Niebios do sieci, zapuszczonej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju, którą, gdy była pełna, wyciągnęli na brzeg, a usiadłszy, dobre wybrali do naczyń, a złe wyrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie i wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec ognisty. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu, tak. I ty, nasz, nasz drogi Panie, pytasz, czy zrozumieliśmy to wszystko? A my wyznajemy, że bez pomocy Ducha Świętego będą to tylko kolejne słowa, kolejna historia, kolejny czas w Kościele i odejście do domów. Dlatego prosimy, Panie, Ciebie o moc Twego Ducha, aby to On nas dotykał i otwierał nasze serca na to, co chcesz nam powiedzieć, byśmy słyszeli Twój głos, abyś Ty sam mocą Twego Ducha indywidualnie przemawiał do nas. Prosimy Ciebie o to, Panie, ku chwale Twego Syna. Amen. Siostro, bracie, zdarza się, że wśród wielu spraw do zrobienia, do załatwienia, są takie, które nigdy nie mogą doczekać się załatwienia. Zawsze gdzieś odkładamy je na później, wierząc w to, że przyjdzie kiedyś na to właściwa pora. Czasem bywa podobnie z Bogiem. Jako wierzący możemy powiedzieć, że Pan Bóg jest najważniejszy, jest na pierwszym miejscu. Ale w praktyce zdarza Mu się na nas czekać i czekać.
i czekać. Daleko nam chyba do Lutra, który powiedział te znane słowa wszystkim. Mam dzisiaj mnóstwo spraw do załatwienia, muszę się więc dzisiaj modlić trzy razy więcej niż zwykle. Prawda jest taka, że gdy chcemy zaplanować rzeczy wartościowe, zawsze pojawia się coś ważnego do zrobienia. Jezus powiedział, że ciało w niczym nie pomaga, jeśli chodzi o sprawy duchowe. Te są mu totalnie obojętne, wręcz obce. Dlatego jeśli tym, co kieruje, co steruje naszym życiem, naszymi myślami, jest ciało, zawsze znajdą się wymówki. Nigdy nie będzie dość czasu, dość możliwości, przestrzeni. Zawsze wygra coś innego. Dlatego wierzący tak bardzo potrzebują Ducha Świętego. Bo bardzo często pewne rzeczy nie leżą w zasięgu naszych sił. To właśnie Duch Święty uzdalnia nas między innymi determinacją, przekonaniem dosyć już czekania, odkładania, stania w miejscu, czekania nie wiadomo na co, na lepszy czas, na lepszą porę. Dosyć. To Duch Święty sprawia, że czasem potrafimy powiedzieć w naszym środowisku: dzisiaj wieczorem mnie nie ma, róbcie co chcecie, ogarniacie wszystko, ja muszę się zająć innymi rzeczami, bo dłużej nie mogę. Bardzo często właśnie Duch Święty za coś takiego odpowiada. Wtedy, kiedy my potrafimy to usłyszeć i kiedy za tym chcemy iść. Dlatego apostoł Paweł napisał w ósmym rozdziale listu do Rzymian: ci, którzy są w ciele, Bogu podobać się nie mogą, bo oni nie ruszą z miejsca. Zawsze będą w tym samym miejscu. Zawsze będą słuchać swojego ciała, siebie samego, swoich myśli. Będą patrzeć na to, co ważnego jest do zrobienia. Ale wy nie jesteście w ciele, pisze Paweł, lecz w duchu, jeśli tylko Duch Boży mieszka w was. Jeśli bowiem według ciała żyjecie, umrzecie. No bo się nic nie zmieni w waszym życiu. Będziecie zawsze w tym samym miejscu. Ale jeśli duchem sprawy ciała umartwiacie, żyć będziecie, bo będziecie szli tą drogą, która prowadzi do życia. Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. To znaczy nie ci, którzy urodzili się w chrześcijańskim domu, którzy są zapisani do parafii takiej czy innej, ale tych, których Duch Boży prowadzi. Ci są Bożymi dziećmi.
Jednakże jak zwykle ten dar, ten potencjał ujawnia się w naszym życiu wtedy, kiedy Duch Święty zechce nam objawić, uświadomić, że są dwie drogi, dwie rzeczywistości. Droga łatwa i szeroka, wygodna. Nic nie muszę robić. Zostawiam wszystko tak, jak jest. Niech się samo to wszystko jakoś tam kręci. Ja robię swoje. Z drugiej strony to są rzeczy bezcenne. Życie z Bogiem, zbawienie, takie poczucie bezpieczeństwa, że Bóg realnie trzyma mnie w swoim ręku, że mnie prowadzi, wyposaża, aktywnie współdziała razem z nami, kształtuje nasze myślenie, nasze rozumienie, daje nam tą determinację, daje nam tą odwagę wobec innych ludzi, którym się nie podoba życie inne niż to, jak żyją wszyscy. To jest, ta droga nie jest łatwa, nie jest szeroka. To jest droga pod prąd, wymagająca wysiłku, ale tylko ta prowadzi do życia. Droga wiary może być piękna, może być fascynująca, może być odkrywcza, ale nigdy nie będzie łatwa. Nigdy nie będzie zwykła. Chyba że prowadzi donikąd. No to tak. Dlatego Bóg zachęca do słuchania o tym, co jest naprawdę wartościowe. Rzeczy ważnych będziemy mieli wokół siebie zawsze pełno. Przychodząc do Kościoła, szukamy tego, co naprawdę wartościowe. To są rzeczy związane z Ewangelią, z Bożym Królestwem. To są rzeczy nadrzędne. Aby te nadrzędne rzeczy zaczęły w końcu kształtować naszą rzeczywistość, naszą codzienność i budować na fundamencie Bożego Królestwa. I właśnie o Bożym Królestwie Pan Jezus tak wiele naucza w Nowym Testamencie, w Ewangeliach. Co ma na myśli, mówiąc Królestwo Boże? Otóż Królestwo Boże to jest jakby miejsce, to jest jakby przestrzeń, w którym dzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, zwiastowana jest Ewangelia, dobra nowina o zbawieniu w Panu Jezusie. Ale po drugie, Ewangelia ta pozostawia Boży ślad w życiu ludzi lub człowieka. Zobacz, w Ewangeliach Pan Jezus na razie zwiastuje nadchodzące królestwo, zbliżające się królestwo.
W dziejach apostolskich widzimy powstanie Kościoła, widzimy przemienionych ludzi, którzy usłyszeli i których ta Ewangelia przemieniła. To Boże Królestwo się dokonało w nich. I to jest zawsze czas ciągły, dokonujący się, aż w końcu wypełni się całkowicie. Krótko mówiąc, mamy do czynienia z Bożym Królestwem wtedy, gdy słuchamy Ewangelii i gdy ta Ewangelia pozostawia twórczy, praktyczny ślad w postaci dokonującej się przemiany ludzkiego życia. To jest podstawowa przyczyna, dla której mamy kościoły, parafie, takie miejsca jak to. By właśnie to się działo. Słuchając Ewangelii, poddając się Bożemu Duchowi, poddajemy się przemianom i zmianom, jakie Bóg czyni w naszym życiu. Przeciwieństwem tego królestwa są rządy szatana. Jego królestwo nazwane jest królestwem ciemności w Nowym Testamencie. I ono jest, jego nie trzeba szukać, ono jest obecne wśród nas. Obecne w naszych miastach, wsiach, w naszych domach, zakładach pracy, w szkołach, społecznościach i wzajemnych relacjach. Wszędzie tam, gdzie rozpoznajemy ślady tego królestwa, czyli egoizm, duchowa obojętność i przede wszystkim opór na Boże sprawy, na Bożą wolę. Takie przekonanie, że ma być po mojemu, tak jak ja chcę. Szukajcie Królestwa Bożego, powtarza Jezus w każdej z Ewangelii. Niezliczoną ilość razy. Co to znaczy? To znaczy, że to się samo nie zrobi. To samo nie wpadnie na nas. Trzeba tego szukać. To znaczy, że trzeba zadać sobie trud, zadać sobie wysiłek, żeby szukać tego królestwa. Królestwo Boże jest jak najdroższy, najwspanialszy skarb, któremu warto, uwaga, podporządkować całe swoje życie. I o to chodzi. Zawsze chodziło. Aby temu Królestwu Bożemu podporządkować wszystko. I aby słuchacze mogli lepiej zrozumieć, o czym jest mowa, Jezus jak zwykle używa przykłady z życia. Podobne jest Królestwo Niebios, mówi Jezus, do ukrytego w roli skarbu, który człowiek znalazł, ukrył i uradowany odchodzi i sprzedaje wszystko, co ma i kupuje oną rolę. Instytucja banków w czasach Jezusa nie była popularna. Jeśli ktoś chciał zachować czy ocalić coś ważnego, coś cennego, no to najczęściej zakopywał to w ziemi.
Problem pojawił się pięćset lat przed Chrystusem, kiedy pojawiła się niewola babilońska. Wiele no, skarbów, można powiedzieć, straciło bezpowrotnie swoich właścicieli do czasu, kiedy ktoś przypadkiem na nie nie trafił w ziemi. I zgodnie z prawem mojżeszowym, jeśli właściciel ziemi nie żyje lub jest nieznany, wolno znalazcy wziąć znalezisko. Jednak człowiek z przypowieści czyni coś dziwnego, niespotykanego. Poświęca wszystko, co ma, aby stać się właścicielem czegoś zupełnie nowego. Skarbu i ziemi. To znaczy, że nie tylko przyjmuje ten skarb, ale też wiąże się z miejscem, w którym ten skarb znalazł. Na zawsze staje się jego częścią. To znaczy, że nie wystarczy poznać Ewangelię, trzeba związać się więzią z tym, o którym ta Ewangelia mówi. Nie wystarczy znać pewne fakty. Trzeba być w więzi, w relacji z tym, o którym Ewangelia mówi. Dalej, podobne jest Królestwo Niebios, mówi Jezus do kupca szukającego pięknych pereł, który, gdy znalazł jedną perłę drogocenną, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Mamy kolejny przykład z życia wzięty. Kupcy, handlarze podróżujący po Cesarstwie Rzymskim nabywali pewne rzeczy i sprzedawali je z zyskiem w innym miejscu. Proste. Jednak ten kupiec również czyni coś dziwnego. Podejmuje wielkie ryzyko. Sprzedaje wszystko, co ma. To znaczy odcina się od tego, co było do tej pory. Co miał do tej pory. Już nie bazuje na tym, co dotychczas zgromadził, co miał, w czym pokładał nadzieję. On odcina się od tego, oddaje to, aby zdobyć cenną perłę, jedyną w swoim rodzaju. Tej perły nie da się zachować, jednocześnie żyjąc po staremu, trzymając się tego, co było. Nie da się tak zrobić. Jesteś albo w królestwie ciemności, albo w królestwie światłości, albo w jednym, albo w drugim, albo w Chrystusie zaczynasz nowe życie, albo próbujesz stworzyć coś, co nie jest realne. Albo w jednym dniu, w niedzielę wygląda tak, a na co dzień inaczej. Nie ma czegoś takiego. Stając się częścią Królestwa Bożego, podejmujesz w tym życiu ryzyko, prowadząc inne, nowe życie, aby kiedyś doświadczyć innego życia.
Ostatnia część naszego rozważanego fragmentu odnosi się do połowu ryb. Dalej podobne jest Królestwo Niebios do sieci zapuszczonej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju, którą, gdy była pełna, wyciągnęli na brzeg, a usiadłszy dobre wybrali do naczyń, a złe wyrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie i wyłączą złych spośród sprawiedliwych. Pan Jezus chce nam powiedzieć, chce nas przekonać o tym, że przyjdzie taki moment, kiedy dokona się Królestwo Boże, kiedy ono będzie tak realne, jak wszystko to, co nas dotyczy, co widzimy, co nas otacza. Ono będzie realną rzeczywistością. Początek rządów Chrystusa rozpocznie się od czegoś na wzór połowu ryb. Greckie słowo sagene, które tłumaczy się jako sieć, odnosi się do takiej wielkiej sieci, którą zaczepiano między dwoma łodziami i zagarniano ryby na brzeg. I tam na tym brzegu dzielono. Te, które się nadają, przyjmowano, a te, które się nie nadają, utylizowano. Aniołowie wyłączą jednych od drugich, mówi Jezus. Siostro, bracie, pytanie, co w związku z tym? Czy rozważane dziś słowo nasuwa ci jakieś wnioski odnośnie twojego codziennego życia? Odnośnie tego, na czym budujesz? Odnośnie ceny, jaką płacisz za bycie uczniem Jezusa? Albo nie ma żadnej ceny, bo wybrałeś drogę zupełnie inną, tą prostszą, bliższą naszemu ciału. Czy wiesz, co masz czynić, aby znaleźć, znaleźć siebie w kręgu Królestwa Bożego? Czy wiesz, czego ci brakuje, aby dobra nowina nie tylko docierała do twoich uszu, ale i serca, umysłu i duszy? W jaki sposób podporządkowujesz wszystko Ewangelii? Może jeszcze nie zacząłeś. Ta droga prowadzi donikąd. Bóg wzywa do czegoś innego. Może wybrałeś dawno temu w kwestii wiary drogę bez kosztów. Wszystko sobie jakoś idzie, po prostu robisz swoje. Jakoś to będzie, odwlekając w ten sposób w czasie sąd, który ciebie dotknie. Szukajcie Królestwa Bożego, mówi dzisiejsza niedziela. Szukajcie Królestwa Bożego, mówi do nas Chrystus. Jeśli to będzie nadrzędnym naszym celem, z pomocą Ducha Świętego, mamy obietnicę, że wszystko inne będzie nam dodane. Jeśli jednak z powodu rzeczy ważnych nie starcza nam czasu na rzeczy wartościowe, Boże, Ta sama Ewangelia zwróci się przeciwko nam w dniu ostatecznym. Czy jesteś pewny? Czy jesteś pewna? Na podstawie minionego tygodnia, miesiąca, jaką drogą idziesz? Czy trzeba w tym względzie coś zrobić? Najlepiej już dziś? Może na tym nabożeństwie? Coś mu powiedzieć, coś mu wyznać? Coś zacząć jeszcze raz? Nie będzie lepszego czasu niż dzisiaj. Amen.